Witam wszystkich, siemano. Sobota. Dzisiaj jest, nie wiem, który, 16? Chyba tak, 16 chyba. Chyba tak, 16. Idziemy robić stajnię, standardowo. Będziemy jeszcze tylko jeszcze do pieca dorzucić, bo kupiłem drzewo. Takie jest dzięki z tartaku, o takie coś bukowe. No, jakie? No, jakieś o. Jakieś takie kurwa nogi, nie nogi. No. O, i teraz. O. No, tak, tylko troszeczkę zarzucę. Jedno grubsze. Jak się w piecu 47, 50 powinno być. No, dobra. Tak to wygląda. Koniki tam. Pójdziemy, o, właśnie. W tamtym tygodniu założyłem świecę płomieniową do Zetora. To pokażę wam, jak na świecy płomieniowej gada. A i jedyna rzecz, którą mam w tym Zetorze, to jest troszkę słaby akumulator. Gdzie są widły? Troszkę słaby akumulator, muszę zawsze rozruch zawsze mu podłączyć, bo ledwo, ledwo kręci. Tyle stało słomy, a było aż po tamten belki na samej górze. No, a jest u was połowa stycznia. Ale jeszcze mam tam, z tamtej strony jeszcze jest. O. DMI i taczka. Przeznaczenie. Co ty? Co ty huczysz? Nowe lampy ich huczą, no. Znaczy się tarabają. A, i założyłem nowe poidełko Sisce, bo to jest jedyny koń, który nie pił mi z normalnego poidła, tylko z wiadra. Musiałem na nowo lutować wszystko tutaj sobie. Tu tak ładnie polutowałem. Nie wiem, czy dlaczego tu, nie wiem, czy to mokre po prostu, bo ryja tu pchała. No i założyłem jej poidło takie automatyczne z pływakiem. Tam jest pływak, o, w żłopie i oczywiście się samo napełnia.
Idziemy palić Zetora. Zobaczymy, czy zagada. Pokażę wam od razu, czy gada, czy nie gada. Się okaże zaraz. Koń oczywiście na padoku. Znaczy się tu. O, są, jest Werdek. Przyjechał z tego. O. Są dwa baloty, siwe są i gniade. Tylko jedna gniada nie. No chodź, Nadi, chodź, chodź. Chodź, chodź. Szawersik. Cześć, Szawersik, co tam? No. Co tam? No. Ta cię kamera tam interesuje, nie? Co tam jest na tym głównie? Tego tu sianko. Takie słabsze to daję od razu bez siatki, bo niech sobie przebiorą, później to widłami, traktorem wezmę to rozrzucę. O Jezu. Dobra. No. Zaczep po 60. To jest kurwa krzywy strasznie, jest tak rozdupcony, że Jezus Maria. No, tu jest mój rozruch, ja wam pokażę go. Oczywiście, no, załączymy sobie świecę. Pokażę wam, tu jest w ogóle, o, tu widać. Tak to wygląda. Tutaj, o, tu jest, o, kabelek, tu świeca ładnie elegancko pospawane. Tutaj rurka. To jest skupione od 60. Tam zestaw do 60, no. O, idą koniki. Zobaczcie, co się dzieje na tym. A to jest mój rozruch. No, on mi wspomaga odpalanie traktora w zimę. Dobrze. 30 nie muszę tak palić, bo mam nowe akumulatory, nowe, no. Trzyletnie chyba, no. Tak, trzyletnie. No ale 30 jakoś tak, no ten akumulator lepszy. Tutaj jest jedna setka. Tak mi się wydaje, że trzeba będzie po prostu może za rok kupić nowe 110, bo tu chyba 110 albo 120 powinna być. Taki troszkę większy. Tak mi się wydaje. No. O. Jest. Jest prąd, paliwo. Paliwo pompujemy? Chyba nie ma sensu. Po co to kurwa? Dobra, tak sobie zrobiłem świecę. O, tu. Tu, tak świecę. A, powinno cyknąć tam. Akumulator już słyszy, jak się gotuje. Dobra. Z płomieniówki widzę się kopci. To znaczy, że chyba działa.
Wiecie, co mi się wydaje? Że przed odpaleniem maszyny to chyba będę musiał za każdym razem chyba, może nie za każdym razem, bo tam tydzień czasu stoi. Od momentu postawienia tak stoi. Ale mi się wydaje, że trzeba mu będzie pompką podpompować może te paliwo. Dlatego może on tak słabo zagadał. Ciśnienie o, na zimnym o, na wolnych obrotach ponad 7. Troszkę za wysokie, no ale dobra. No muszę to trochę podrzucić, bo dzisiaj robię całą stajnię.
Ha, kurwa. Jest ślisko, to jest raz, a dwa. O, a dwa. Dwa, dwa, dwa. A dwa to w Zetorze mam bardzo słabe gumy, nie? No, słabe w chuj są te opony. Słabe są w cholerę te gumy, nie? No, tak. Płyścizna. No do wymiany są, nie? Co będę gadał. Tak to u mnie ma pata na Mariolkę do roboty. On chwilę popyka. Taki chciałem wam tylko filmik. O, może... A, dobra. To dla przykładu pokażę wam, jak 30 pali. Tylko że 30 była ruszana, ohoho. Chyba ostatni raz jak gnój woziłem, to było 3 tygodnie temu. Dwa. Ponad dwa ma. Dobra, dajmy gazu jej. Świecę zagrzejemy tak minutę czasu i powinna gadać maszyna.
Dobra, pompeczką przepompowaliśmy paliwko. Jest gitarka. Zobaczymy, jak to zagada. Akumulatory są, no mówię, no trzyletnie. Tylko tu są dwa. Tu są dwa akumulatory. No i słabizna. Może mnie nie zawiódł, bo no, bo odpalił ładnie. Ale mógłby lepiej gadać, nie? Chociaż no jakby mu podłączył rozruch, to pewnie by zagadał lepiej, no. Dobra. Nie ma tragedii. Wyjedźmy ciapkiem też. Niech trochę pochodzi. I się trochę nagrzeje. No. No i dobra.